Cześć, witajcie, tu Patapon, ze mną jest Fixer. A to jest taka pokazówka z Watch Dogs z wersji na PlayStation 4.
Zgadza się.
Bo tutaj widzimy znaczek DedSec nawet. Dobra, nieważne, to jest taka organizacja w grze. I tutaj nie będziemy się zajmowali na tej pokazówce żadnymi misjami głównymi, a zrobimy sobie jakieś poboczne. Na przykład tutaj zlecenie Machera możemy zrobić.
Tak, ten film ma ogólnie za zadanie przedstawić
Ogólnie to, jak wygląda...
jak wygląda świat gry i tak dalej, i tak dalej.
Weźmiemy sobie to auto, żebyś... No właśnie. I weźmiemy sobie tamto auto, które możemy zawsze zamówić. Możemy sobie kupować auto, a potem je zamawiać i one zostaną dostarczone w miejsce gdzieś w pobliżu i w pobliżu.
I ogólnie gdzieś w pobliżu.
Gdzieś w pobliżu i... No i będziemy je mieli cały czas, nie tak jak w GTA, że sobie kupimy auto, potem je odstawimy do garażu, a następnie wyjedziemy tym autem, zabijemy się w nim, bo jest strasznie szybkie i potem musimy sobie znowu kupować.
No, tutaj po prostu możemy, jak już kupimy, to możemy zamówić w każdym dowolnym momencie, jeśli nie jesteśmy na misji. I ten film, jak mówiłem, ma po prostu za zadanie pokazać różne, jak wygląda sam świat i różne typy misji pobocznych w grze.
Aha. Może jeszcze pokażemy misję kiedyś tam z edycji DedSec, ale to raczej nie w tym odcinku.
Okay, looks like I need to chase down this thief, steal back the data, and then eliminate him.
Dobra. Zlecenia Machera są różne, nie tylko takie.
Są jakieś wyścigi, znaczy to nie są wyścigi, to takie czasówki albo jakieś inne.
Albo dostarcz samochód, albo zwróć uwagę policji. A w tym momencie mamy zlecenie Machera, żeby ukraść dane. O nie, już zwróciłem na niego. Już.
No to cóż, to będziesz...
Dobra, no. On tu stoi, super. No już przestał stać. Kradaj mu te dane.
Musisz trzymać blisko, bo to jest...
No, dokładnie. W ogóle możemy jechać tutaj w tej grze z kopitu, jej.
Pito.
Nie jest to zbyt spektakularne, ani wygodne.
Wygodne.
Znaczy, no całkiem. Nie ma żadnych lusterek, ale wygląda całkiem fajnie.
Ogólnie same pościgi w grze przynajmniej mi bardzo się podobają.
Szczególnie jak musimy kogoś załatwić, bo wtedy
Mi się hakuje, sygnalizacje jakieś te rurociągi,
bramki,
bramki właśnie, jakieś kolczatki, inne takie.
kolce.
Dawaj, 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 jest. To wysiadasz.
Chciałem go załatwić.
O, właśnie, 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 jest. Pewno nie było widać. A, było widać coś.
Walnął w to. No, i mam srebrny medal, także nie jest źle. Dostałem 2000 nagrody. Teraz może sobie pojedźmy. Nie będziemy robili teraz takich, bo nie będzie w tym odcinku przynajmniej, bo robimy inne pokazówki tego typu rzeczy, tylko pojedziemy sobie teraz w tym, tu mamy zlecenie konwojowe. No to zrobię, pokażemy wam zlecenie konwojowe. No tutaj w tej grze ogólnie jeździmy osobówką jak czołgiem, wjeżdżamy w kogoś, a on uskakuje.
Tak, fizyka gry jest ogólnie dosyć...
No czasem fajnie to wygląda, jak wylatuje z motorka, ale ogólnie czasami
Ale sama fizyka jest dosyć specyficzna.
to dość to powala. Albo jak się kradnie motorówki, może to też pokażemy.
This guy crossed a line. He's gonna answer for it. He's fresh from a heist. Well, there's still time to stop him before he disappears.
Na przykład w ogóle jak się wjedzie ciężarówką w osobówkę, ona wylatuje w orbitę. Znaczy, na orbitę.
W powietrze chwilę.
W powietrze wylatuje. W sensie nie, że się wybucha, tylko
No leci no.
leci bardzo wysoko po prostu.
Jeśli to tu swoją jakąś taką trasę, ale jak my sobie zaznaczymy, to nasz znacznik będzie za nim podążał, co jest bardzo wygodne. I możemy do niego
Podjechać.
na spokojnie podjechać. Musimy go obezwładnić, dobra. On tu zawsze ma jakąś swoją obstawę. Czy nie, ten chyba nie, ma. Ma samochód obstawy.
Ma. Ojej.
A to ma tak być, bo on teraz sobie będzie jechał, a my będziemy mogli zrobić różne złe rzeczy. Naszymi hakerskimi umiejętnościami, czego nie moglibyśmy zrobić.
Gdyby jechał spokojnie.
Gdyby jechał spokojnie, bo wtedy... Włącz zagłuszenie, zagłuszenie, zagłuszenie komunikacji, dobra.
I tym sposobem tutaj kolega Patapon uniemożliwił tamtemu wezwanie posiłku.
Gość już nie... Kurde, bo... O jest, zniszczymy to. Tak? Nie mogę wjechać.
Biegnij za nim.
Biegnę, biegnę. Żeby mnie nie załatwili.
Brawo.
No i tak to się robi, teraz muszę
Uciekać.
im szybko uciec.
Albo ich zabić.
Albo zabić, no.
Ucieczki są fajniejsze. Auto.
Widzę właśnie. O, oni już nawet nie wiedzą, gdzie ja jestem.
O właśnie, jak to auto odleciało.
Wystarczy teraz wyjechać z tego koła, co nie powinno być zbyt trudne, chociaż nie wiem, jak to wyjdzie. Dobra, już wyjechaliśmy. Prawie. No i mamy misję gotową. Może jeszcze pokażemy, jak wygląda to
Kowanie online.
kowanie online, ale
Też to pomyślałeś? 20 minut trochę mało, żeby coś takiego pokazać.
ile nam zostało czasu?
13.
Znaczy ile... Haha, dobra, czyli dopiero 7 minut trwa odcinek. Ale tutaj wszystkie zlecenia Mahera, to już nie będę wykazał więcej zleceń Mahera, tylko tutaj gdzie ja jestem.
Możesz pokazać kryjówkę gangu albo jakieś inne znajdźki.
No, mogę pokazać kryjówkę gangu. Ona jest dosyć trudna, ale 13 minut, jeśli mi się poszczęści, powinno wystarczyć na to, żeby ją zrobić.
Wystarczy.
Jeśli się coś nie zawiesie, nie zapaguje, bo tutaj gra ma pełno...
Pełno błędów.
Może nie pełno, o, albo w ogóle pokażemy to. Właśnie, może nie, pełno błędów ma, nie taki jakiś straszliwy uciążliwych.
Co chcesz pokazać?
Jedę do... Właśnie jadę do
Aha, do...
powstrzymania przestępstwa. Ponieważ jesteśmy mścicielem w masce i w ogóle tutaj mamy ten. Tu mamy reputację, która rośnie nam albo maleje, zależnie od tego, czy pomagamy cywilom, czy ich zabijamy.
Nie ma żadnego wpływu na fabułę, tylko tyle, czy oni często wzywają policję, czy rzadko. I to jest chyba jedyne.
All right. This guy should be close now.
Ten facet powinien być już właśnie blisko, tylko nie wiem.
Chyba nie zdążyłeś. A tam jest, dobra.
Nie zabił go! Nie zdążyłem! Zdążyłem tylko powstrzymać przestępstwo. Znaczy przestępcę.
Przestępcę, bo przestępstwa nie powstrzymałeś.
Zabił go. Kurde. Bo jak widzimy tutaj... Dostałbym jeszcze więcej punktów za to, jeśli bym przestępcę... Znaczy, jeśli bym powstrzymał, jeśli bym... Jeśli cel przestępcy by nie zginął. Tak to niestety.
<coughs> Kaszelek.
O, przepraszam. Dobra, to jeszcze widzę jakieś znajdźki. Mianowicie kod QR, one są całkiem czasami
Trudne do znalezienia.
trudne do znalezienia, ale może ten zbyt trudny nie będzie.
Tam jest już fragment, jak widziałeś.
Widziałeś fragment tam? Jest fragment, dobra, to jak mamy fragment, to już nie jest tragicznie. Tam jest kamera? Jest kamera, dobra. Musimy nacelować kamerą tak, żeby zobaczyć cały kod QR. Czyli musimy po prostu znaleźć odpowiednią kamerę. Czasami znalezienie tego zajmuje bardzo,
Dużo czasu.
bardzo dużo czasu. Aha, dobra, to już mamy drugi fragment. Czyli na tej wysokości powinna być kamera. Może ta. Dokładnie.
No, udało się.
Ta kamera. Jak teraz widzimy cały kod QR, zostawiony prawdopodobnie przez DedSec.
Proof. My league sent me this old audio in the Bloom system. Is this Raymond Kenney? Let's pick a name at random. Miss Green here currently has two outstanding loans. One for a motorcycle and one for a boob job. She hasn't had time for the motorcycle because the boob job's had a complication. And the photos in her private hospital file show a major infection on one of her nipples. You know what? I'm gonna do Miss Green a favor here and corrupt her CTOS file. You understand now? This is only the beginning, kids.
Aha.
No właśnie.
No i to jest całe to. Tam mamy jeszcze, widzę, grę w trzy kubki. To też mogę pokazać. Chcę ogólnie pokazać, co można w tej grze. O, jeszcze rurociąg z parą, fajnie to wszystko wygląda. Tylko najlepsze jest to, że jeśli my jedziemy obok kogoś, kogo chcemy załatwić i wywalimy ten rurociąg z parą, jedziemy nad tym samym samochodem, to jego załatwia, nas nie, no i tak to wygląda. O, tu jest jeszcze przestępstwo potencjalne.
Może tym razem się uda.
Wypłata z bankomatu. Nie wiem, czy ona ma mnie śledzić, czy chce sobie zrobić po prostu tak zwaną sweet focie albo coś jeszcze innego. Ale wiecie co, nie będę się nad tym zastanawiał. Ha, nie mogę wejść do tego baru, dobra.
Może jest otwarty?
Okej.
To może być chyba gdzieś na piętrze, bo tutaj
Nie może być, bo jakby było na pierwsze, to było na szaro.
czasami mi się mylą przyciski, coś ostatnio.
To będzie gdzieś tu.
Tutaj będzie. One się dość powtarzają miejsca, w których one są. Tamten pan? Tamten. Tam idzie jeszcze jakiś inny. Właśnie potencjalna ofiara.
Don't be a hero, just give it up.
Ha, i teraz wyszło, że...
Że on nic złego nie robił i...
No, że on nic złego nie zrobił, no przynajmniej to pokazaliśmy, dobra. O, teraz możemy sobie na przykład podsłuchać tego pana.
The yellow box or the blue one?
Orange for heavy flow.
Oh, come on. They go by flow?
Of course. Why else would they need a color system?
I don't know, size?
O, dobra, jeszcze drugiego podsłuchajmy.
Why can't you do this?
Ha, nie, go nie podsłuchiwaliśmy po prostu. Wrzuciliśmy konto bankowe. A to jest transformator, który możemy wysadzić po to, żeby spowodować.
Zaciemnienie, czyli po prostu wyłączyć.
Wyłączyliśmy wszystko.
W okolicy.
Nego. No dobra, niby niech będzie, że może dzwonić.
911, what is your emergency?
I wyrwiemy mu telefon,
Hello, I need you to stay on the line.
żeby nie nakablował na nas policji. I wytworzymy zagłuszenie, bo on się zawsze przydaje. Co tu my możemy... Aha, właśnie to chciałem pokazać. Grę w trzy kubki. Dobra. Chyba zrobimy parę takich filmików z tym pokazywaniem, bo gra jest dosyć duża i obszerna.
Gra jest dosyć duża.
Ma jeszcze różne minigry. Gra w trzy kubki miała... Aha, czyli w tym momencie jest niedostępna, ponieważ tu nikogo nie ma. Dobra, zobaczymy, jak wygląda to zlecenie Machera. Może to nie jest akurat wykradanie danych.
Może?
Może dostarczenie auta, ale zobaczymy.
Looks like I'm after an abandoned getaway car. Cops will be running a search for it. I should ride back alleys and shortcuts.
He swears he didn't do anything.
Yeah, well, I got three women who say he harassed them as well.
Shit, three? For real?
Look, I know he's your friend and all, but you may have to accept that you don't know him as well as you think you do.
God damn it. I don't know Who to believe at this point.
Aha, jakiś zły pan. Dobra, zdobyliśmy auto i teraz musimy... Już mam im uciec?
Mhm. Nie powinno być trudno, tutaj ucieczki po...
Właśnie, zaciemnienie. Zaciemnienie. Tak naprawdę nic nie widać. I policja też nie wie, gdzie ja jestem. Ale to jest poprałem, bo wjechałem w jakąś głupkowatą boczną uliczkę.
Tak, to jest... Możesz się tu ukryć.
Spróbujemy zrobić tak. Ukryjemy się w samochodzie i policja za chwilę, za 15 sekund, włączymy jeszcze raz zaciemnienie. Powinna całkowicie zgłupieć i nie wiedzieć, gdzie ja jestem. Już.
Oni szukają.
Jak to się nazywało?
Zagłuszenie komunikacji.
No zapomniałem o tym, że miałem te cholerne szperacze.
Kurde.
No myślałem, że będę miał nawet złoty medal, bo im szybko uciekłem. A teraz mnie nawet goni helikopter. No pięknie, pięknie, pięknie. Jak ja to spaprałem.
Słabo, słabo.
Partoliłem to niemiłosiernie. Ten głupowy helikopter, muszę go uszkodzić. Złapią mnie na pewno.
Aha, bo mam jeszcze niezauważony dotrzeć do strefy docelowej, ja...
Dokładnie.
Kurde, nie zauważyłem tego.
Nie zauważyłeś tego?
Nie.
Słabo, słabo.
No to sobie na mapie, bo nie, to znaczy sobie, bo nie wiem w ogóle jak tutaj dojechać.
Teraz już to bez problemu.
No
Jaki z ciebie idiota!
Patrol car's been dispatched after the suspect.
Jak można być takim debilem? Brawo, udało się.
jest! Kurde.
Już tam byłeś, to nie, to trzeba jakoś... Wjeżdżaj na parking! W podziemie!
Ale się udało. Takiego zlecenia, szczerze powiedziawszy, jeszcze nawet...
Dobra, nagranie trwa już 19 minut 40, 50 sekund.
Dobra, to może jeszcze kiedyś na jakimś nagraniu pokażemy inne
Znajdźki i tak dalej, i tak dalej.
znajdźki i tak dalej, ale nie tym razem, bo już 20 minut trwa, już trochę pokazaliśmy misji. W takim razie komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, trzymajcie się, cześć!
Siema!